Technologie A I szturmem zdobywają sektor morski. Z jej wykorzystaniem port w Rotterdamie i Busan w Korei Południowej znacząco skróciły czas oczekiwania statków. Firmy takie jak Maersk i Stena Line optymalizują trasy, redukują zużycie paliwa i emisję C O dwa. Jednocześnie A I stała się narzędziem w rękach cyberprzestępców. Czy stanie się ona zagrożeniem, czy szansą dla sektora morskiego? Czy polskie i światowe stocznie są gotowe do budowy cyberbezpiecznych statków zgodnych z obowiązującymi od ubiegłego roku wytycznymi I A C S i klasyfikatorów? Na te i na inne pytania będę poszukiwał odpowiedzi z Państwa i moimi gośćmi już w piątek, dziesiątego października w panelu Cyberbezpieczeństwo i Żegluga Autonomiczna na Forum Gospodarki Morskiej w Gdyni. Serdecznie Państwa zapraszam.